Pokaż Miluniu pyszczek, jaki masz ładny, czyściutki. Jak no, gdzie wsadzałaś ryjek? Pokaż łapki, jakie masz piękne. No śliczne. I co teraz będziemy robić? Myć, tak? Chodź do góry, chodź do domku. Chodź do domku. Idziemy do domku. Prowadź. Gdzie jest twój domek, Milusiu? Gdzie jest twój domek? No gdzie jest twój domek? Gdzie jest domek? No poszukamy domku. Tak? Do domku? No chodź, chodź. No chodź, mordeczko, no chodź. No prowadź do domku. No prowadź. Ja idę za tobą. Tak. Tutaj domek, tak? Ślicznie. Otwieramy. Otwieramy. Postój. Stój, Milusiu. Poczekaj. Czekaj, Milunia, czekaj. Chodź, pokaż łapeczki, jakie masz czarniutkie. Pokaż, jakie mamy czarniutkie łapeczki. Teraz będziemy czyścić, myć, tak? Chodź. Chodź, łapeczki damy, tak? Mamy takie chusteczki nawilżane. O, no i daj łapeczkę. Daj łapkę. Tutaj tą jedną. Tak, ślicznie. O, jakie czarne czarnuszki. Gdzie to się ryło? Oj, ja tu widzę, trzeba wodą. Trzeba koniecznie wodą. To nie tak. To nie tak, to nie tak, to nie tak. Teraz tą łapeczkę tylnią. Pokażemy tutaj, jak Milusia ładnie, tak? Teraz tylnie łapeczki. Tak. Ślicznie. Ślicznie, jak ona jest normalnie do rany przyłóż. Teraz drugą łapeczkę daj. Dobrze. Tak. Wyszorować trzeba, bo czarne są jak węgielek prawie. Jeszcze poczekaj, tak? Jeszcze poczekaj, jeszcze z przodu łapeczki. No jeszcze mamy takie, o, takie łapeczki czarniuszki. Tak, tutaj wyszorować trzeba. Wyszorować, bo nie wolno takim wskakiwać na łóżeczko. Mamy czystą, piękną pościel. Tak, i czekaj jeszcze. Jeszcze Miluśka poczeka, tak? I jeszcze poczeka, jeszcze poczeka, jeszcze poczekaj. Poczekaj, Miluniu. <laughs> Pan cię musi wyciągnąć jeszcze parę chusteczek. Takich, tak. Milusia nie lubi kąpu kąpu, więc musimy chusteczkami nawilżanymi wycierać łapeczki, tak? Tak, ślicznie.
Nasza kochana, nasza kochana, nasza kochana pyszczek, tak, ty buzi, tak, tak, buzi, buzi. Dobrze, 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 już dobrze. Jeszcze tu, jeszcze tu, jeszcze tu. Ale masz pazurki brudne. Jakie masz pazurki brudne? Już? Za długo, za długo na jednej ławce, prawda? Pancia tutaj męczy? Nie, pancia nie męczy, tylko pancia wyciera ładnie łapeczki, żeby dama wyglądała ślicznie. W łóżeczku trzeba być czystym. Tak? Tak. No, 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 no. Jeszcze jedno, tak? Daj mi jeszcze to. I już cię puszczę, już cię puszczę. Już cię puszczę, kochanie. Już, jeszcze tylko tutaj, tak? I tutaj, i tutaj, i tutaj, i tutaj, i tutaj. Daj pyszczek, jeszcze wytrzemy. Pyszczek, stój, stój, pyszczek daj. Daj twój pyszczek. Jeszcze pyszczek, chodź. No chodź, Milusiu, chodź jeszcze na chwileczkę, tak? Chodź jeszcze na chwileczkę. Tak, tak, jeszcze chwileczkę. O. Tak, tak, ja wiem, ja wiem, ja wiem, ja wiem. To jest wszystko dla twojego dobra, nie dla naszego, dla wspólnego właściwie. Dobra, tak? Tutaj takie czarnuszki trzeba wytrzeć. No, tutaj, tutaj, jeszcze tylnie, jeszcze tylnie trzeba przetrzeć. O, o, właśnie po błotku chodzi, tak? Po błotku i pyszczek. Daj jeszcze pyszczuniu. Daj pyszczek tutaj, tak, tak, tutaj ryło psisko, tutaj ryło i tutaj, tak, no już koniec. Już koniec, już koniec, dziękujemy, dziękujemy.